Siemanko, siemanko, z tej strony Patryk i zapraszam na kolejny odcinek ze serii World of Tanks. No dzisiaj kolegów nie ma tutaj, przez Skype'a z nikim nie gadamy, no cóż, ale no, kolejny odcinek będziemy grali właśnie na singlu, samemu. Co dalej, co dalej? Chciałbym tutaj też powiedzieć kilka rzeczy, ale nas wypierdzieliło, ale dobra, mniejsza z tym. Przygotowuję serię, może coś nagram z Happy Wheelsów, taka fajna gierka, coś może wejdzie na kanał. Jakieś odcinki partynowo się będą pojawiały. A druga rzecz, którą chciałem powiedzieć, to mianowicie jest to, że tego, kurde, i że będę nagrywał też jeszcze z gry Ghost Recon Online, nie? Także tutaj z tego będą się też jakieś partynowe odcinki pojawiały. Takie dwie nowe seryjki małe wejdą na kanał. Także zapraszam do oglądania ich. My sobie tutaj polecimy, myślę, prawą flanką. Tutaj lubię. Jeśli zaczynam od tej strony, to lubię tutaj jeździć. Nie wiem, czy zauważyliście, ale trochę zwiększyłem ustawienia graficzne. Tam szczegółowość obiektów i inne te, które tam zwiększyłem. Później wam pokażę, co dokładniej. I sobie polecimy parę bitewek. Jedzie za nami IS-8, IS-8, u, nice. 2 dziewiąte tiery, 2 ósme tiery, ładna obsada. O kurde, drzewo. <clears throat> Już trochę lepiej, już tutaj z gardłem trochę lepiej, aczkolwiek jeszcze mnie trochę w nocy łapie. No, także tak jak mówię, nie wiem, dlaczego bym teraz nawet nagrał odcinek z Ghost Recon Online, aczkolwiek serwery są niedostępne po prostu aktualnie. I nie nagram po prostu teraz tego odcinka, ale jakoś się postaram w tym jakoś nagrać. Będę też jechał do dziadków w weekend, wjadę. Nie wiem, ile tam będę, także nie wiem, czy się będą odcinki pojawiały. Jeśli wujek mi pozwoli tam zainstalować te potrzebne wszystkie programy, no to po prostu coś tam nagram, coś wrzucę, aczkolwiek tych odcinków będzie się chyba pojawiało mniej niż przeciętnie. Tak jak zawsze, trochę mniej będzie. I taka tutaj mała informacja, tak, Happy Wheelsy. Happy Wheelsy mam nadzieję, że dzisiaj nagram, dzisiaj wstawię. Oczywiście War Thunderek też dzisiaj będzie. Ładna tutaj obsada, nie wiem, co zrobić. Jest just team attack me for 126 damage. O kurde, a kumecik to jest średni siódmego tierka, nie? No, lightowo. Wow, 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 wpierdzielą we mnie, dwa strzały odbiłem, nieźle. Wierzę Isowi trzeciemu, o, Isowi ogólnie od przodu nie warto walić. <clears throat> Chyba że widziało tutaj <clears throat> ma takie.
No tam można walić, po prostu się wtedy przebija, jeśli tutaj na przykład tak... Kurde. Chcę sobie to pokazać. O. No nie. O. Tak, o dobra, tutaj po prostu można walić, ale tutaj jak walniecie, no to już może odbić. A tutaj walą. A gdzie ja odbiłem? Widać czy nie? Gdzie odbiłem? Nie wiem. Wow. Wow, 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 wow. Ja też chcę strzelić, no ludzie. Dobra, dostał ode mnie tygrys. Z daleka. On pewnie celuje. O, ty chamisto wredna. No nie. Ile trzeba czekać, aż się wieża tego odblokuje. No tutaj widzę, że IS 8. O fuck, ale walą. IS 8 nie jest ulepszony na maksa, bo ma 1700 HP. No wieża, 3, 2, 1.
Wieża działa, ale musimy na nią uważać.
Dobra. Okej. Ale walą. Niestety oni prawdopodobnie nas wykryli, a walą do nas trochę bardziej daleko. No, wyjecie gościu, prawdopodobnie go nie przebije, to jest chyba 9. tier, no. Ale cóż. No. No dalej, panie. O, E70 to już na stówę nie przebije. Ja pitole. Pomocy. Ja robię cofkę. Taką małą. O Jezu.
Stoimy.
Od kogo? Nie wiem. Nie, od Jezu RHM-a. To dobrze generalnie, że Wukowski, bo ładnie by mógł nim poharatać, nawet na hita mnie zdjąć.
Gąsienica naprawiona.
Dobra.
Jazda.
I uciekamy.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Celowniczy dostał. Strzelamy na ślepo.
No nie, no kurde.
Czołg zniszczony.
Dobra, padłem. No cóż, słaba walka, tutaj myślę, że będzie dobrze, taka fajna obstawa była, ale słabo, bardzo słabo poszło. Polecimy sobie teraz może jak panterką na bitwę. Nie wiem, kiedy koledzy tam reszta będzie, to sobie coś nagramy, żeby było przez Skype'a, tam kilka ludzi będzie więcej oczywiście. O, ale wypierdzieliło, no nie. Cóż zrobić? 8 tiery. Lepiej po prostu nie mogło być. Ach. No, Happy Wheelsy to tam będą takie krótkie odcinki generalnie, tak 10 minut będzie, nie? Z Happy Wheelsów odcinek, będzie trwał gdzieś tyle. Tam parę nowe mapki sobie pogram, już Happy Wheelsy dawno nie grałem. Także zobaczymy, jak to ogólnie wyjdzie, jak będę lamić. Pewnie mi ten, pourywają łapy i wszystko, i głowa, i wszystko.
Okej, polecimy sobie na lewo. Myślę, że tam na prawo nie ma się co pchać. Tam pewnie zginę w kilka sekund. Od ISU na hita po prostu.
Jazda.
Dobra, to lecimy tu. Ciekawe, ile tutaj jedzie tutaj. Ferdynand tutaj leci dobrze. Isu nie wie, co robi. Jakoś się ogarnia jeszcze, albo po prostu nie weszło jeszcze do bitwy. Ale chyba jest w bitwie. Dobra, jedziemy. Mam piękną obstawę. Dwa niszczyciele ósmego tieru. A ja najgorszy oczywiście. Jeszcze jak słyszycie, mam katar, ale cóż zrobić. No dalej. Właśnie tak się zastanawiam, już tam wcześniej mówiłem. Czy iść na Ferdka, czy na J-Panterę dwójkę? Z J-Pantery jedynki, nie? Tak się teraz zastanawiam, cóż wybrać. O, go się nie przebije.
Rykoszet!
Side scraping stosuję. A że KW trójka ma mega pancerz i stosuje to głównowo, no to go nie przebije.
W dziesiątkę.
No nie ma szans po prostu. Kurde. No nie ma szans go przebić. Mogę walić ile chcę,
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy!
ale i tak nic nie zrobię. Ale ja Ferdynandzik zrobię. Przynajmniej trochę mu pomogłem naszym, ponieważ mu gąski walnął. O fuck. O fuck. O fuck. Gdzie ja się wpierdzieliłem? O. Kurde. Dobra. A tam Susto się gapi, kurde. Nie wiem, co ja robię, ale coś robię. Pewnie za chwilę zginę od KW1 na hit, no cóż. Pam, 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 pam. Gdzie ja jadę? Fuck, Ferdynand. No Isu jedzie, kurde. Tam z daleka stoi KW. O. O, o.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Dobra. Gościu we mnie nie celuje. Ciekawe, dobra. Na spoko.
Tym go nie pokonamy.
O jest. No gdzieś tutaj był gość.
Rykoszet.
Uuu.
Łap za gaśnicę.
O Jezu.
Silnik padł. Stoimy w miejscu. Czołg zniszczony.
No nie, no dobra. A i padłem durny A7. Tylko od niego oberwałem, tylko od niego zginąłem. Dobra, to ponownie jest, albo nie. Cóż tutaj pojechać? Może Luxem, dawno nie jeździłem nim. Cóż tutaj mamy? Coś do tego nie. Sobie może tutaj kupimy po tej bitwie i będziemy mieli już... Nie, nie, nic. Kurde, tak teraz mam taką zwiechę.
No, ja pierdzie, jak mnie wypierdzieliło. Jestem ciekaw, czy Luxa może wypierdzielić na 8 tier. Ale siódme to i tak już przekleństwo. Kogo przebije? I harty. <laughs> I to wszystko chyba. Może Chiri. Chiri. Co tam jeszcze może przebije? Luxa przebije, nie? Co tam jeszcze? PZ, SFL piątkę, nie wiem. Ten niszczyciele może TC zajdę. Nie wiem. Prawdopodobnie nikogo nie przebije, bo jeszcze nie mam w ogóle najlepszego działa w Luxie. A, że Luxem się jeździ na Hama, to sobie pojadę na Hama. Hama, hama, ho na lewo. Dobra.
Ruszać się. Chcecie żyć wiecznie?
Jezu, jak ja nie lubię grać tymi czołgami, ja pitole. Nie lubię grać lekkimi skautami. Ogólnie skautami wszystkimi i wszystkimi lekkimi. Ja wszystkie lekkie to chyba skauty, nie wiem. To jest po prostu dla mnie przekleństwo, jak ja mam tym gunwem jeździć, to już mnie krew zalewa. Ciekawe czego się... Ej! Co ty jeszcze we mnie strzelisz? Ojciec chyba się na mnie wkurzy. Hello, hello.
Poważne uszkodzenie silnika. Stoimy w miejscu.
Ja, we mnie wali. Hamista wredna.
Poskładaliśmy silnik. Ruszamy.
Dobra. Odwdzięczyłem się. Lekko. Mogłem już chodzić silnik. Taka seria by w niej wleciało 4 siły.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
No nie no.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Co ja robię? V-kod ty co wezmę?
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Dobra, nie ma szans przebić.
Tym go nie pokonamy.
Wow, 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 wow.
Oberwaliśmy z wozu.
Dobra, padłem. No mówi, że nie cierpię tym jeździć, jeszcze goście się we mnie zaczepił, nie wiem, o co mu chodziło. No cóż. Ale jedziemy dalej oczywiście. Co teraz sobie pojedziemy sobie może KW1, nie wiem po co, ale żeby sobie pojechać. Już dawno nim nie jeździłem. Jest to elitarny, także pojedziemy sobie. Jak nas wypierdzieli? O, w końcu jakoś rozsądnie. Które tutaj mamy? Szóste, piąte, czwarte i hardka jest chyba czwartego tieru. Nasza, nie, też czwartego, dobra. Niszczycielów oni mają więcej. O dwa. My dwa Hellcaty, my jednego słabo. Hellcat jest nawet dobry. Jak ja dawno nie jechałem sobie KW1S-em, nie wiem ile. Już kurde, nie wiem. Kilka tygodni. Dobre kilka tygodni. TMX, THX jak już.
No polecimy, Jezu, już War Thunder mi się kojarzy. Pojedziemy sobie, kurde. Ach, pojedziemy sobie na prawo. Tutaj zawsze jeżdżę. Włas ma taki sam chyba jak IS KW1S, teraz sobie tak patrzę. Ogólnie IS jest podobny do KW1S-a, lub odwrotnie. Ale IS trzeci i dalej to już są zmiany ogromne. Commander. Mam chyba Commandera na moim drugim koncie, na którym już chyba nie grałem z rok. Tak mi się coś kojarzy, albo i na tym mam go. Dobra. Ja sobie może kupię jakiś pierwszy tier, sobie tak pojedziemy na Lies. Delay. No. Nie wiem. Nie wiem, czy byłby sens, ale dobra. Albo drugi jakiś. Ktoś tutaj jest T34, lecz tam. A moje działo ma długi reload. A... O! Nie. A tam serdeczny T28. Pięknie. No. Dobra. Nie ma tak jak stary i dobry. Wow, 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 wow. Przebije mnie. Jedynka może mnie zagrozić, no dokładnie. Ale ja je jeszcze bardziej. Tylko mi działo mocno przeładowuje. O, chamizna wredna. Teraz oberwie za to.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Dobra. Odbiłem.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Już nie chcę tam pchać, wolę T34 walnąć. Solidnie, a później ich tam objechać jakoś. A gdzie jest T34? To nie. Nie wiem. <clears throat> Tu? Kurde nie. Gdzieś indziej się podziało. Za tym budynkiem. Dobra. Okej. Cóż tutaj jest? Dobra, nikogo nie mamy na widoku do odstrzału. O, chamy wredne strzelają we mnie. Cóż tutaj zrobić? Którędy pojechać? O kurde, po lewej nas biorą KW1S-em. No. Wow, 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 wow.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Kurde.
Dostaliśmy zbiornik.
Słabo. I to nawet bardzo, mam mnie na hita. Jeśli fajnie trafi ARL. Generalnie mam mnie na hita ogólnie. O nie.
Gąsienica uszkodzona!
O Jezu.
Może się zerwać w każdej chwili!
Ale zlamił. Teraz jego mam na hita.
No, ja też zlamiłem, no nie. Ja pitole. Najpierw on, potem ja, później znowuż on po mnie nie trafił i ja pitole, co się dzieje? No, mam nadzieję, że we mnie nie celuje. Specjalnie, żeby mnie dobić. No, dlaczego zawsze ja? No kurde, ludzie są obok mnie, a we mnie musi trafić, no. A, zawsze tak mam. A głupia arta nawet. Obok mnie pełno ludzi, musi we mnie, a jak? Kurde, irytujące to jest, ale cóż. Ktoś mnie zaprasza. Pan Patrow 2121, nie dziękuję. Cóż sobie teraz pojedziemy? Może Isem? Isem, dobry Is. Zawsze dobry i będzie dobry. Może potem nagranie zobaczę, czy już Ghost Recon Online jest już jest włączony, dostępny, żeby sobie zagrać. No dalej. Fajnie wywaliło. Nie jest źle, kilka ósmych. Nie, kilka siódmych, kilka szóstych jest. Ała, ale mi strzeliło w kości. Dobra. Pojadę sobie na lewo, na prawo się nie cierpię pchać. Jezu, jak ja mam jechać na prawo, no to już mnie krew zalewa. Tam zawsze ginę. Dlatego sobie pojedziemy na lewo. Coś tutaj jedzie. Hellcatka w 11, dobrze. I jest pięknie ulepszona też na maksa, tak jak ja. Drż, kurde, niekiedy tak korci wystrzelić swojego tak fajnie, tak czołg na celowniku jest jak buf. Do Seponu. Nie wiem, pojadę sobie chyba tu. Nie powinienem isem, ale cóż, pojadę sobie tu. Chyba tutaj jako jedyny pojadę. Nie, więcej chyba tutaj są. Nie wiem, gdzie oni zmierzają. No gdzie? Tutaj tylko jedzie gdzie Isu. Także Isu ja tutaj będę? Nie, Isu tutaj jedzie? Nie. Dobra, Isu tutaj jedzie, reszta tam, dobra. My tutaj będziemy tak jak Isu ostrzeliwać ich z daleka. Oni będą wykrywać przeciwników, my będziemy, jeśli będzie możliwość, w nich walić. Po prostu. Isu to ma tutaj większość ludu na hita. Też bym chciał mieć Isu. Tak chcę pojechać Isu i wszystkich mieć w 4 literach i rozpierdzielić wszystkich tak fajnie. Dobra, wykryjcie kogoś, bo jestem chętny na rozwałkę. Jest. Ale drift. Dobra.
Ciach. Już pierwszy kolega. Wątpię, że przebija, ale cóż. Nie, nawet nie trafiłem. Jezu. Ale zlamiłem. Dobra, wykrycie kogoś tam jeszcze. No. O, pięknie. Is. Lepiej nie mogło być, gościa przebijemy. O, nasz uf. Dobra, pięknie, łyknął strzała.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Tam jest daleka. Mogę w niego nie trafić przypadkiem, ale cóż. No, gdzie walić? Tu, tu, tu. No, pięknie łyknął.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Isu go dobił? Nie, Isu nie trafił. No, gościu się cofa. Nie, nie, nie! Nie cofał się, ja chcę cię walnąć jeszcze. I... Dobra, spudłowałem. Ale nie ma się czego dziwić. No i jeszcze raz kolega Is łyknie ode mnie strzała, czy nie? Chyba jeszcze raz łyknie. Nie? No zlamiłem drugi raz pod rząd, kurde. Z tak daleka walić, no to trudno. No. Isu ma problem z trafieniem, a ja przebiciem.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
I też trafieniem. Ja pitole, ale Isulami. Ja też zresztą. Poczekam, aż gościu wjedzie jeszcze raz. Ale wątpię, że będzie chciał, aczkolwiek no dalej, dalej. O, pięknie.
Tym go nie pokonamy.
No Jezu, jakim prawem go nie przebiłem. No to popatrz, już mam 20 minut nagrania, to będzie nasza ostatnia walka. Gościu wie, że jest pod ostrzałem, ale nikt nie może w niego trafić teraz. Jezu, no nie, no co się dzieje? No. Ej, Isu tak mało HP wali? To się dziwię, co tak szybko ma reloading. Też się tak właśnie dziwię. Głupis. No. Aaaa, tylko za każdym strzałem marnuję 1000 tych. 1000 kredytów. No nie, no już się wkurzyłem, jadę tam. A co ja tutaj będę? Co ja tutaj będę tak kampić i nic nie robić? Tutaj jedziemy sobie z Isem, niech... A ISU 152 jedzie, czy nie? Czy tam chyba jeszcze będzie kampić? I nas osłaniać z daleka. Dobrze. My tutaj mamy kilku ludu. Is obrywa. Od kogo te 69, które mamy na hita?
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
O, walą w nas chamy wredne.
Dobra, oberwałem, ale on też mam nadzieję, że oberwie. Jeśli się wysunie, to oberwie. Mam nadzieję. No. Kolego, czekamy. Który to jest tier? 8.
Straciliśmy gąsienicę.
Da fuck, co się dzieje?
Czołg unieruchomiony.
No nie. No napraw mi go. O Jezu.
Naprawiliśmy gąsienicę. Jedziemy dalej. Dorwaliśmy go.
Dobra, on odbił, ja go zabiłem, dobrze. I mamy 1000 damage zadanego, mało, ale cóż. Teraz tutaj pojedziemy, ten KW1S chyba we mnie walił, muszę się mu odwdzięczyć. Pięknym strzałem. I killem przy okazji. Gdzie to jeszcze fałkę możemy ściągnąć, pięknie. O, ktoś mi stanie na przeszkodzie chyba. Coś mi się wydaje, ale nikogo nie widzę. No wykryjże kogoś.
Gąsienica zerwana. Stoimy.
Fuck. Nie wiem, kto we mnie pierdzieli, jak ktoś we mnie pierdzieli.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
Ja pitole, no nie gadajcie.
Gąsienica zerwana!
O Jezu.
Stoimy! Ładowniczy dostał.
Dobra, chyba zakończę na tym żywot i przy okazji odcinek. Dobra, gościu za mną padł.
Czołg zniszczony.
Aaaa! Kurde, głupi KW1, ja go chciałem zabić, a on mnie zabił. A wszystko przez durne gąski. No cóż, no tyle na tym odcinku mam dla was. Oczywiście lajki, suby, komentarze mile widziane. No i tyle. Do zobaczenia do następnego odcinka. Pa, pa.